Siema, tutaj abes, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie petardy Hammer H trzy Pro, petardy od gaoo. Nowość w sumie tego roku, zostały wyprodukowane, jak to z tyłu opakowania jest napisane, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, proszę bardzo, lecz na naszym rynku pojawiły się w okolicach stycznia, lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego już i teraz w sumie tym bardziej wpłynęły na nasz rynek. Co ciekawe, są to petardy, które staniały przez te pół roku, czy nawet osiem miesięcy. Dość nietypowy trend, ale nie oszukujmy się, na początku kosztowały trzydzieści trzydzieści pięć złotych w sklepach i szczerze mówiąc, za te pieniądze nigdy w życiu bym ich nie wziął. Teraz kosztują w przedziale dwadzieścia pięć trzydzieści, więc no to jest pięć złotych różnicy, ale wciąż staniały, nie zdrożały, <laughs> więc powinniśmy się cieszyć. Podejrzewam, że jest to spowodowane po prostu tym, że gaoo teraz, ja to nagrywam w listopadzie, e, sprowadziło, wprowadziło dużo więcej nowości, więc sklepy, biorąc również inne petardy od nich, po prostu brały więcej towaru, więc dostały lepszy rabat, więc te petardy trochę zeszły z ceny. dwadzieścia pięć trzydzieści złotych, choć ta trzydzieści złotych jest bardziej typową ceną, za dwadzieścia petardek dwudziestogramowe opakowanie, czyli jedno, jeden gram na sztukę. Co mnie bardzo zastanawia w tych petardach, to to, że nie wiem, co tu się dzieje. Patrzcie na to. To są petardy, dobrze widzicie, o totalnie różnej wielkości. To i to jest H trzy Pro, ale patrzcie nawet po, po dole. Jakby ostrość złapała. Jedna petarda jest szeroka jak jakiś, nie wiem, jak, no po prostu zwykły hammer, na przykład H trzy czy, czy C cztery, a druga petarda jest połowę mniejsza. To jest dokładnie z tej samej folijki. Nie wiem, co tu się dzieje, ale widocznie Chińczyk, który to robił, nie za bardzo się przykładał. I to nie jest jedyna taka opcja. Patrzcie, tutaj jest to samo. Jedna petarda jest taka, druga jest taka. E, nie wiem, czy w trzeciej folijce. W trzeciej folijce w miarę, w miarę są wszystkie równe, ale to tak czy tak są jakieś milimetrowe różnice na tych wszystkich petardach. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje, e, ale no cóż, przed odpaleniem pierwszej zapraszam was jeszcze do wzięcia udziału w konkursie. <laughs> Zapraszam was do opisu i do sklepu Pirogrzmot, gdzie macie piętnaście procent zniżki na nasz kod. E, ostatnio miałem mały problem z decybelomierzem, więc zobaczymy, czy on jeszcze wyrabia. E, podejrzewam, że się rozładowuje. No, chyba tak, ale no, zobaczymy, zobaczymy. Odpalę od razu na nim. dwa trzy metry. Flarka.
No, decybelomierz muszę naładować, wymienić baterię, bo e, niestety już nam nie posłuży dzisiaj. Nie oszukujmy się, te petardy nie są mocne, ale żeby petarda wyciągnęła siedemdziesiąt jeden decybeli, to ja nie wiem, ile ona musiałaby mieć gramatury, więc bardzo was przepraszam za to, że e, te kilka testów, dzisiaj nagrywam chyba trzy, trzy testy, e, no będą bez decybelomierza, poradzimy sobie z garnkiem. Zobaczymy, czy ta petarda Hammer H trzy Pro, która jest dwukrotnie mniejsza, uderzy tak samo, czy jest faktycznie <laughs> jakaś różnica między tym. Ładna flara. W miarę podobnie chyba. Dzisiaj jest tak wilgotno, tak się świetnie ten dym unosi. Wybitny. Dobra, leci, <laughs> lecimy dalej. E, co ja mogę powiedzieć o tych petardach? Za dwadzieścia pięć złotych? Mm, okej, powiedzmy. Za trzydzieści nigdy w życiu bym ich nie kupił. Za trzydzieści złotych weźcie sobie, jak od gaoo, nawet są lepsze wersje od gaoo. Weźcie sobie Hammery H dwa G T R. One <laughs> są mnóstwo razy lepsze, tam chyba wychodzi dwa gramy na sztukę i one faktycznie tak walą. Są dużo lepszej produkcji, bo są produkcji albańskiej i nie dość, że jakość wykonania, to jeszcze huk za tym idzie. Kolejne dwie sztuki o różnym rozmiarze. Petardy Achtung H trzy Pro, które testowałem już na kanale, nie miały tego problemu. Tam wszystkie sztuki wyglądały tak samo, a ja miałem tych H trzy Pro pięć opakowań chyba i w każdym opakowaniu było coś takiego. Eee, <laughs> więc nie wiem, o co tu chodzi, ale ładnie się ktoś tam pomylił w fabryce. Największym plusem tych petard jest flara, która jest fajna, ładna. To była ta mniejsza, teraz leci ta większa. Zobaczymy, czy to jest różnica. Czy te petardy są stabilne chociaż w paczce swojej. Ej, no ta była lepsza trochę. I flarę miała dłuższą. Więc trochę niestabilne, mimo wszystko. E, szczerze mówiąc, jak już wymieniam opcję od gaoo, albo Hammery H dwa G T R, które są w podobnej cenie, w okolicach trzydziestu złotych, albo nawet kup-, kupcie sobie nowe, y, H dwa Pro. H dwa Pro ma również jeden gram, Hammer H dwa Pro, Achtung H dwa Pro, e, Krachman H dwa Pro. To wszystko ma po jednym gramie, tak samo jak H trzy Pro i jest dychę tańsze, bo kosztuje w granicach dziewiętnastu złotych, e, więc totalnie H trzy bym nie brał. E, nie mówię już o tym, jaka to jest przepaść pomiędzy H trzy a H trzy Pro, bo to jest niebo a ziemia. E, zobaczymy na garnku, co z tym zrobi. Czy wali to jak jednogramówka? Mm, naciąganie. Szczerze mówiąc, strzelałem z dużo i lepszych jednogramówek. E, no, nie jest to zawód. Za trzydzieści złotych nigdy w życiu.
Już wymieniłem wam kilka ciekawszych opcji. Nawet w sumie za te pieniądze takie petardy jak Black Widow od Triplexa, które również zostały znerfione z latami, ale również są lepsze. Mają też czerwoną flarę i huk jest na trochę lepszym poziomie jednak. Nie mówiąc już o petardach typu Angry Bulldog, Crazy Bulldog, które są pakowane również po dwadzieścia sztuk i da się je wyrwać za dwadzieścia złotych. Są na pewno dużo mocniejsze, również mają jeden gram niby. Nie mają flary, ale wciąż. Czy nawet Piccolo, e, Piccolo, e, Pirata czy, czy Kolpo, również dużo tańsze, dużo mocniejsze petardy. Zobaczymy na naszej pokryweczce, jaki to lot jej zafunduje. Flara. No lot bardziej tak na zero sześć, zero siedem, nie na jeden gram. Nek. Co ja mogę powiedzieć? W moim odczuciu przeciętne, petardy przeciętne o wyższej cenie niż inne przeciętniaki. To jest czwórka, trójka chyba nawet. Jakość wykonania fatalna H trzy Pro, nie wiem co tu się stało. E, moc nie za duża. E, największy plus mają za flarę i to jest ich największy, największy atut. E, taka prawda. Dla mnie to jest trójeczka. E, za trzydzieści złotych nigdy w życiu, za trzydzieści złotych da się kupić dużo przeciętnych petard, ale będzie ich dużo więcej. E, teraz wymienię wam na szybko, co bym kupił do dwudziestu złotych, czyli za dychę taniej. Na przykład wspomniane Crazy Bulldogi, Angry Bulldogi, Kolpo, Pirata za trzy, do trzydziestu złotych, jeśli chcecie poświęcić. Do dwudziestu złotych jeszcze sobie dodajcie Trueno Detonate trzy od Salon Rogera, też są mocniejsze i to dużo. Do trzydziestu złotych Big Bangi od S R Pyro, Big Bang dwa G, naprawdę są mocne, jak na, na, na te czasy. Dumboomy dwa G nawet, Hammery H dwa G T R. Co jeszcze będzie mocniejsze do tych pieniędzy? Dołożycie dwa złote, za trzydzieści dwa złote kupicie już Super Zeus Alba, które są mocniejsze i nie dość, że są mocniejsze, to mają czterdzieści sztuk w opakowaniu. E, trójeczka dla H trzy Pro. No i dajcie mi w komentarzu znać, co wy o tych sądzicie petardach. Może wam się spodobały bardziej, może mniej. Jestem ciekawy. Pamiętajcie o konkursie. No i co, zapraszam do innych linków w opisie oraz do zakupów na Pirogrzmocie. Mi został jeden test do nagrania i niestety bez tego urządzenia. Szkoda, ale no, no cóż, trzeba się pora- trzeba sobie poradzić. Mam nadzieję, że wybaczycie mi te trzy filmy na kanale bez decybelomierza. E, <laughs> trzymajcie się, cześć. Widzimy się za chwilę tak naprawdę, bo już o dwudziestej w shortcie i jutro o osiemnastej w kolejnym długim filmie. Siema.